Dzisiaj powiemy o kolejnym kryzysie politycznym we Francji i jego skutkach dla Europy oraz przyjrzymy się głośniejszym aferom z Funduszu Odbudowy, w Polsce nazwanego Krajowym Programem Odbudowy, ale w innych państwach europejskich. Wydatki z programu odbudowy dla branży turystycznej w Polsce spotkały się ze sporymi kontrowersjami, ale w skali Europy są bardziej kontrowersyjne formy wydatkowania funduszy z tego samego funduszu. We Włoszech było głośno o zdefraudowaniu łącznie ponad 2 miliardów złotych przez 4 włoskie firmy na innowacje, których wdrażania nigdy nie rozpoczęto. W sąsiedniej Grecji Kalliopi Semerdzidou, koordynatorka programów unijnych, musiała podać się do dymisji, po tym gdy jej mężowi zarzucono we współpracy z nią defraudacji 2,5 miliona euro dotacji na działalność rolniczą. Z uwagi na to, że była ona ważną postacią w greckiej polityce, grecki parlament powołał komisję śledczą do zbadania tej sprawy. Najgłośniejsza sprawa to jednak dymisja litewskiego premiera Gintautasa Paluckasa, a przyczyną afery są dziwne powiązania biznesowe i zarzut przekazywania środków europejskich do firmy szwagierki. Tak duża ilość spraw pokazywać może, że problem z racjonalnością wydatkowania funduszu ma cała Unia Europejska. Chociaż sprawa polska na tle tutaj wymienionych specjalnie się nie wyróżnia. Euro traci do dolara, a przyczyną jest kryzys polityczny w Paryżu. Na początku tygodnia mający problemy z utrzymaniem władzy mniejszościowy rząd premiera Françoisa Bayroua ogłosił, że wystąpi do parlamentu o wotum zaufania. Ten ryzykowny krok uderzył we francuską gospodarkę, bowiem wielu analityków obawia się, że rząd upadnie, co osłabi stabilność polityczną tego kraju. Przypomnijmy, że przed rokiem prezydent Emmanuel Macron po zwycięstwie prawicowego Zjednoczenia Narodowego w eurowyborach postanowił rozpisać przedterminowe wybory parlamentarne. Miało to uniemożliwić przejęcie prawicy władzy. Wybory ku zaskoczeniu wygrała lewica, ale niezdecydowanie, dlatego utworzono mniejszościowe rządy. Najpierw prezydent Macron wskazał Michela Barniera, który tekę premiera objął we wrześniu, ale jego rząd upadł już w grudniu. Po nim premierem został Bayrou, ale nie wiadomo jeszcze jak długo.